Będzie wędrował drogami Małopolski, przejeżdżając przez takie miejsca jak Tarnów, Żabno, Bielcza, Borzęcin i Szczurowa. Po raz kolejny sprzed Muzeum Etnograficznego w Tarnowie wyruszy rekonstruowany cygański tabor. Spotkanie odbędzie się w najbliższy czwartek i potrwa do niedzieli.
Wyruszy po raz 16. Międzynarodowy Tabor Pamięci Romów. Pierwszy raz ten tabor został wyekspediowany w kierunku Szczurowej w 1996 roku, a więc 20 lat temu. Byłby to w tym roku 20. tabor, gdyby nie przerwa czteroletnia, którą mieliśmy między 2002 i 2007. Jak nazwa sama mówi, jest to rodzaj takiej pielgrzymki, która odwiedza miejsca związane z martyrologią Romów. Jest wokół Tarnowa kilka takich miejscowości. Celem tej pielgrzymki, ja to tak nazywam, jest miejscowość Szczurowa, gdzie istnieje największy na terenie Polski masowy grób pomordowanych Romów i miejsce, w którym postawiono pierwszy na świecie pomnik upamiętniający zagładę Romów w 1965 roku. Na tegoroczny tabor zapowiada się szczególnie dużo młodzieży, dzieci. Mianowicie z trzech miejscowości Polski przyjadą autobusy z dziećmi romskimi, które będą z nami obozować w Szczurowej. To będzie duża grupa ze Świnoujścia, kolejna grupa z Bydgoszczy i spora grupa z Wrocławia, również z Romami rumuńskimi, którzy będą gościć w naszym taborze. A poza tym będą ludzie z różnych krajów. Na razie wiemy z Niemiec, ze Szwecji, z Anglii, z Czech.
Organizatorami Międzynarodowego Taboru Pamięci Romów są Muzeum Okręgowe w Tarnowie i Komitet Opieki nad Zabytkami Kultury Żydowskiej.